Uuu, ty, no i jest! Słuchajcie, jest! Znalazłem ją. Złotą polską jesień znalazłem, bo dzisiaj, kurde, słoneczko, ciepło, aż mi jest za ciepło. W moim parku koło domu, no jest przepięknie, są, kurde, naprawdę super liście. Typowo jesienne, no jest bardzo fajnie, no taką jesień lubię. Nie pada, świeci słońce, nie jest za ciepło, ale nie jest też za zimno. No i te kolory w parku, powiem wam, idźcie do parku. E, pobiegać, pospacerować, cokolwiek, posiedzieć na ławce. Warto. No to ja lecę dalej. Pozdro ekipa!
A cóż to my tu mamy? Nowa zabawka Tritomka przyszła. No to jest cudeńko nowe. Zaraz będziemy rozkładać.
No to słuchajcie, chwila prawdy. Czy ten zawodnik przeżyje pierwszą jazdę na nowym trenażerze? Ty, no jadę. Została mi tu jeszcze konfiguracja tych wszystkich ee, manetek oporowych, czujników mocy, Mizuro B, aplikacje i tak dalej. No ale najważniejsze, że jadę na moim nowym trenażerze. O! I spadłem. Jest jeszcze trochę do zrobienia. Pozdro. No, także rano chwaliłem złotą polską jesień, że było pięknie i słonecznie. To co? To po południu kurna pada, jest beznadziejnie. Nic dziwnego, że e, Spotify polecił mi w ramach daylisty, już wam mówię, polski hip-hop, smutny rap, wtorek po południu. Nic dodać, nic ująć. Smutny rap i smutna pogoda. Ja jadę na siłkę, ale tym razem deszcz mnie nie powstrzyma, bo dzisiaj pracowałem zdalnie, więc na siłkę mam jakieś pięć minut, więc nawet jak utknę w korku, to i tak zdążę na zajęcia. A dzisiaj najlepsze zajęcia w tygodniu, trening obwodowy z Olgą. Najlepszy wycisk. Naprawdę chodzę na różne zajęcia i do Olgi, i do instruktorów, ale trening obwodowy we wtorki o siedemnastej to jest kurwa sztos. Polecam! Dobra, to kończymy ten dzień. Rano pobiegane, po południu pomachane na siłce, w międzyczasie zmontowany trenażer, więc dzień zakończony sukcesem pełnym. Było bardzo dobrze na siłce, bardzo ciężko, jestem zmęczony i spadam.